Mój umiłowany synu, przychodzę dziś do Ciebie nie jako Bóg odległy i niedostępny, ale jako kochający Ojciec, który pragnie przyjąć Cię w swoje ramiona. Pośród udręk, które Cię dręczą, pośród wątpliwości, które Cię niszczą i samotności, która Ci towarzyszy, chcę, żebyś wiedział, że nie jesteś sam. Jestem tu z Tobą na każdym kroku. Twoje myśli i uczucia nie są mi obce. Łzy zalewające Twoją twarz i udręka, która tkaka Twoją ciszę, widzę je i rozumiem. Znam ciężar, który niesiesz na ramionach, nieprzespane noce i dni, które ciągną się bez nadziei. Znam strach, który Cię paraliżuje i niepewność, która powstrzymuje Cię przed pójściem do przodu. Ale, mój synu, nie daj się zniechęcić. Podnieś głowę i spójrz na mnie, bo jestem Twoim światłem i Twoim zbawieniem. Kiedy poczujesz się zagubiony i samotny, pamiętaj, że jestem z Tobą. Jestem Twoją ucieczką pośród burzy, Twoją bezpieczną przystanią pośród wzburzonych fal życia. Nie bój się prób, które są na Ciebie narzucane, ponieważ wzmacniają Cię i wypolerują jak diament. Z każdym pokonanym wyzwaniem, z każdą pokonaną przeszkodą stajesz się silniejszy, mądrzejszy i bardziej odporny. Zaufaj mi, synu, bo nigdy Cię nie opuszczę. W swoim cierpieniu znajdź okazję do wzrostu w wierze i współczuciu. Otwórz swoje serce na ból innych, bo pomagając bliźniemu, pomagasz sobie. Prawdziwe szczęście można znaleźć w akcie dawania, dzielenia się miłością, którą Cię obdarzyłem. Nie porównuj się z innymi, ponieważ każdy ma własną drogę do przejścia. Twoja ścieżka jest wyjątkowa i wyjątkowa, wyznaczona przez moje ręce z miłością i mądrością. Idź naprzód z determinacją, nie odchodząc od swojego celu. Przebacz tym, którzy cię skrzywdzili, ponieważ uraza i zranienie jedynie wpędzają cię w cykl bólu i cierpienia. Uwolnij się od ciężaru przeszłości i otwórz swoje serce na miłość i pojednanie. Zaufaj mojemu nieskończonemu miłosierdziu, ponieważ zawsze jestem gotowy Ci przebaczyć i przyjąć Cię z otwartymi ramionami. Rozpoznawaj swoje błędy, ucz się na nich i szukaj odkupienia. Kocham Cię bezwarunkowo i moja miłość wystarczy, aby Cię i dać Ci nowy początek. Nie szukaj szczęścia w ulotnych rzeczach tego świata, ponieważ są one ulotne i puste. Szukajcie we mnie prawdziwego szczęścia, gdyż jestem źródłem wszelkiej miłości, radości i pokoju. Kiedy stawiasz mnie na pierwszym miejscu w swoim życiu, wszystko inne układa się na swoim miejscu. Módlcie się z zapałem i oddaniem, bo modlitwa jest kluczem otwierającym drzwi do mojego królestwa.
W ciszy modlitwy odnajdziesz spokój, którego tak bardzo szukasz. Słuchajcie mojego głosu w swoim sercu i pozwólcie, aby was prowadził i pocieszał. Czytaj Pismo Święte i rozważaj moje słowa, gdyż są one kompasem, który poprowadzi cię na ścieżce życia. Boska mądrość zawarta w Biblii doda ci siły, nadziei i rozeznania w podejmowaniu właściwych decyzji. Dołącz do wspólnoty wiary i szukaj wsparcia u swoich braci i sióstr w Chrystusie. W Kościele znajdziesz duchowy dom, w którym będziesz mógł wzrastać w wierze i umacniać swoją komunię ze mną. Bądź narzędziem pokoju i miłości na świecie. Dziel się moją miłością ze wszystkimi, których spotykasz, zwłaszcza z tymi najbardziej potrzebującymi. Bądź światłem, które oświetla drogę zagubionym i nadzieją, która ożywia zniechęcone serca. Nie zapominaj, że kocham Cię miłością wieczną i bezwarunkową. Twoja wartość jest w moich oczach bezcenna. Jesteś arcydziełem mojego stworzenia, wyjątkową i wyjątkową istotą o nieskończonym potencjale. Zaufaj mi, mój synu, i oddaj swoje problemy w moje ręce. Zaopiekuję się Tobą i dam Ci siłę potrzebną do pokonania wszelkich trudności. Twoja przyszłość jest w moich rękach i mam wspaniałe plany na Twoje życie. Pośród niepewności życia pamiętaj, że jestem Twoją mocną i niewzruszoną skałą. Kiedy wydaje się, że wszystko wokół Ciebie się rozpada, gdy ziemia trzęsie się pod Twoimi stopami, trzymam Cię w ramionach i prowadzę bezpieczną ścieżką. Nie bój się zmian, które przynosi Ci życie, ponieważ są one szansą na rozwój i ewolucję. Przyjmij nowe z odwagą i śmiałością, bo jestem z Tobą na każdym kroku. Zaufaj mojej nieskończonej mądrości, bo ja wiem, co jest dla Ciebie najlepsze. Nawet jeśli nie rozumiesz moich planów, wiedz, że Cię kocham i że zawsze poprowadzę Cię najlepszą drogą. Oddaj w moje ręce swoje marzenia i dążenia, bo sprawię, że będą pomyślne. Zaufaj mi, a dam Ci siłę i wytrwałość niezbędną do osiągnięcia Twoich celów. Nie daj się zniechęcić przeszkodom, które napotykasz na swojej drodze. Postrzegaj je jako szansę na wzmocnienie siebie i rozwój wiary. Po pokonaniu każdego wyzwania stajesz się bardziej odporny i przygotowany na stawienie czoła przeciwnościom życia. Pamiętajcie, że kocham was miłością wieczną i bezwarunkową. Twoja wartość jest w moich oczach bezcenna. Jesteś arcydziełem mojego stworzenia, wyjątkową i wyjątkową istotą o nieskończonym potencjale.
Bądź wdzięczny za błogosławieństwa, które otrzymujesz każdego dnia, duże i małe. Wdzięczność otwiera serce na szczęście i pozwala docenić piękno prostych rzeczy w życiu. Trwajcie we mnie, a ja będę trwać w was. Razem zbudujemy życie pełne miłości, pokoju i szczęścia. Kocham Cię na zawsze, mój ukochany synu. Mój synu, w tej chwili modlitwy chcę zadać Ci kilka ważnych pytań. Czy czułeś się zagubiony i samotny? Co Cię teraz niepokoi? Jakie są Twoje największe lęki i niepewności? Co masz nadzieję osiągnąć w swoim życiu? Jak możesz wykorzystać swoje talenty i umiejętności, aby służyć innym? Zastanów się nad tymi pytaniami i otwórz przede mną swoje serce. Jestem tu, żeby Cię wysłuchać, pocieszyć i poprowadzić. Pamiętaj, jeśli kocham Cię bezwarunkowo. Zawsze jestem z Tobą, na każdym kroku. Mam wspaniałe plany na Twoje życie. Zaufaj mi, a dam Ci siłę, której potrzebujesz. Módl się ze mną. Niebiański Ojciec, dziękuję Ci za Twoje nieskończone miłosierdzie i miłość. W tej chwili wszystkie moje troski i niepokoje składam w Twoje ręce. Kieruj moimi krokami i pomóż mi podejmować mądre decyzje. Daj mi siłę do pokonywania wyzwań, które przed mną stoją. Pomóż mi być narzędziem pokoju i miłości w świecie. Niech Cię zawsze kocham i całym sercem Ci służę. W imię Jezusa Chrystusa. Amen. Kontynuuj medytację nad Słowem Bożym i szukaj Jego obecności w swoim życiu. Zawsze jestem tutaj, aby Cię wysłuchać i poprowadzić. Oto kilka wersetów biblijnych, które mogą Cię wzmocnić. Pan jest moim pasterzem, nie braknie mi. Psalm 23. Nie bój się, bo ja jestem z Tobą, nie lękajcie się, bo jestem waszym Bogiem, wzmocnię Cię i pomogę Ci, i podeprę Cię moją wierną prawicą. Izajasza 41, 10. Albowiem tak Bóg umiłował świat, że dał swego jednorodzonego Syna, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. John godzina 3:16. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy jesteście spracowani i obciążeni, a ja wam dam ukojenie. Mateusza godzina 11:28.
A wiemy, że wszystko współdziała ku dobremu z tymi, którzy Boga miłują, to jest z tymi, którzy są powołani według Jego postanowienia. Rzymian godzina 8:28. W tej chwili ciszy i refleksji chcę zaprosić Cię do zanurzenia się w oceanie pokoju i miłości. Niech fale mojej obecności obmyją Cię i zabiorą w miejsce odpoczynku i bezpieczeństwa. Tutaj, w tej świętej przestrzeni, możesz uwolnić się od ciężarów, które Cię przytłaczają, wątpliwości, które Cię korodują i lęków, które Cię więzią. Tutaj możesz po prostu być, w całym swoim pięknie i kruchości. Otwórz przede mną swoje serce, moje dziecko, i pozwól, abym Cię uzdrowiła, wzmocniła i poprowadziła. Jestem Twoim Ojcem Niebieskim, który kocha Cię nieskończoną i bezwarunkową miłością. Znam Cię jeszcze zanim powstałeś w łonie matki i towarzyszę Ci na każdym etapie Twojej podróży. Nieważne, co zrobiłeś lub czego nie zrobiłeś, kocham Cię i akceptuję takim, jakim jesteś. Moje ramiona są zawsze otwarte, aby Cię powitać, przebaczyć i dać Ci nowy początek. Zaufaj mi, mój synu, i oddaj swoje problemy w moje ręce. Zaopiekuję się Tobą i dam Ci siłę potrzebną do pokonania wszelkich trudności. Twoja przyszłość jest w moich rękach i mam wspaniałe plany na Twoje życie. Pamiętaj, że jesteś arcydziełem mojego stworzenia, wyjątkową i wyjątkową istotą o nieskończonym potencjale. Masz moc dokonywania wielkich rzeczy i dokonywania zmian na świecie. Wykorzystaj swoje talenty i umiejętności, aby służyć innym, szerzyć miłość i współczucie. Bądź światłem, które oświetla drogę zagubionym i nadzieją, która ożywia zniechęcone serca. Nie bój się podążać za swoimi marzeniami, bo jestem z Tobą na każdym kroku. Dam Ci mądrość i wskazówki, których potrzebujesz, aby podjąć właściwe decyzje. Trwajcie we mnie, a ja będę trwać w was. Razem zbudujemy życie pełne miłości, pokoju i szczęścia. Kocham Cię na zawsze, mój ukochany synu. W swojej podróży przez życie, mój synu, zawsze pamiętaj. Jestem Twoją bezpieczną przystanią, Twoim schronieniem wśród burz życia. Kocham Cię wieczną i bezwarunkową miłością, niezależnie od Twoich błędów i sukcesów. Mam wspaniałe plany na Twoje życie, wystarczy mi zaufać i podążać za mną. Jesteś arcydziełem mojego stworzenia, wyjątkową i wyjątkową istotą o nieskończonym potencjale. Wykorzystaj swoje talenty i umiejętności, aby służyć innym i zmieniać świat. Nie bój się podążać za swoimi marzeniami, bo jestem z Tobą na każdym kroku.
Trwajcie we mnie, a ja będę trwać w was. Razem zbudujemy życie pełne miłości, pokoju i szczęścia. Umiłowany synu, w ciszy, która cię otacza, usłysz szepty mojej miłości w każdym uderzeniu twojego serca. Nie szukaj mojego głosu wśród głośnych grzmotów, ale w spokoju wiatru, który pieści twoją twarz. Jestem tu, obecny w każdej chwili, uśmiechając się przy waszych radościach i płacząc przy waszych smutkach. Nie rozpaczaj, jeśli światło wydaje się odległe, bo jestem słońcem, które świeci nawet w najgęstszej ciemności. Zaufaj mi, jak ziarno ufa ziemi, która je przyjmie, aby zakwitło w pełnej chwale. Ciemność uczy cię cenić światło, tak jak wyzwania kształtują cię, abyś stawił czoła każdej burzy. Nie bój się upaść, bo zawsze będę przy tobie, żeby cię podnieść. Blizny, które nosisz, nie są oznakami porażki, ale świadkami niestrudzonej walki twojego ducha. Każda zagojona rana czyni cię silniejszym, mądrzejszym i bardziej odpornym. Pamiętaj, że szczęście nie jest celem, ale samą podróżą. Doceniaj każdy krok, wschód słońca, śmiech dziecka, ciepło szczerego uścisku. Prawdziwe bogactwo nie leży w rzeczach, które posiadasz, ale w pełni twojej istoty, w miłości, która przelewa się z twojego serca. Nie oceniaj siebie ani innych surowo. Współczucie jest mostem, który łączy cię z innymi, balsamem, który leczy rany duszy. Przebaczaj tak, jak ja ci przebaczam, obejmuj tak, jak ja cię obejmuję, kochaj tak, jak ja cię kocham. Bądź narzędziem pokoju w świecie spraw harmonii. Twoje światło, jakkolwiek małe może się wydawać, ma moc oświetlania ścieżki tych, którzy są zagubieni. Bądź różnicą, której pragniesz, nie pustymi słowami, ale siłą swojego przykładu. Nie porównuj się z nikim, ponieważ twoja podróż jest wyjątkowa, wyznaczona miłością i celem. Nie podążaj ścieżkami wytyczonymi przez innych, ale zaufaj kompasowi swojej duszy, który poprowadzi cię do celu. Nigdy nie przestawaj marzyć, bo marzenia to skrzydła, które wznoszą cię ponad ograniczenia. Miej wielkie marzenia, ukochany synu, i odważnie walcz, aby je spełnić. Wierzę w ciebie, w siłę, która mieszka w twoim sercu. Nie dajcie się pokonać pychie, bo pokora jest bramą otwierającą drogę do prawdziwej wielkości. Rozpoznawaj swoje błędy, ucz się na nich i zawsze szukaj transformacji. W pokorze znajdziesz siłę, aby się rozwijać i stać się najlepszą wersją siebie.
Nie szukaj aprobaty innych, ponieważ jedyne potwierdzenie, które naprawdę się liczy, należy do mnie. Kochaj siebie tak, jak ja cię kocham, miłością bezwarunkową i wieczną. Zaakceptuj siebie ze wszystkimi swoimi niedoskonałościami, bo jesteś arcydziełem mojego stworzenia. Nie żyjcie w strachu o przyszłość, bo jestem z wami na każdym kroku. Złóż swoje lęki w moje ręce i zaufaj większemu planowi, jaki mam dla twojego życia. Przyszłość jest otwartymi drzwiami do nowych możliwości, do twojego rozwoju i szczęścia. Nie daj się uwięzić przeszłości, bo ona już minęła. Skoncentruj się na teraźniejszości, na tej cennej chwili, która została ci podarowana. Ucz się z przeszłości, ale nie pozwól, aby ona cię definiowała. Przyszłość stoi przed tobą otwarta, pełna możliwości. W tej świętej przestrzeni ciszy, gdzie moje słowa obejmują cię jak promienie słońca, chcę ci przypomnieć, że nie jesteś sam. Nawet w najciemniejsze noce, kiedy szepczą wątpliwości, a łzy nalegają, jestem z tobą. Pośród zamieszania świata, gdzie dysonansowe głosy bombardują was pustymi obietnicami, posłuchajcie spokojnego głosu mojej obecności szepczącego słowa pokoju i kierunku. Pamiętaj, umiłowany synu, że jestem twoim fundamentem, mocnym kamieniem, na którym możesz zbudować swoje życie. Nie bój się być niedoskonałym, bo doskonałość jest mirażem na pustyni istnienia. Obejmij swoje człowieczeństwo ze wszystkimi jego wadami i słabościami, bo w nich kryje się prawdziwe piękno duszy. Pamiętaj, że w spękanej glebie rodzą się najbardziej odporne kwiaty, a w pęknięciach życia kiełkują najpotężniejsze źródła uzdrawiających pędów. Zaufaj czasowi, bo to on jest wielkim uzdrowicielem, przewodnikiem, który harmonizuje niezgodne nuty twojego istnienia. Nie spiesz się, ukochany synu, ale naucz się tańczyć w deszczu, odnajdywać tęczę podczas burzy i wyciągać wnioski z następujących po sobie pór roku. Nie pozwól, aby strach cię paraliżował, życie jest rzeką w ciągłym ruchu, płynącą ku swojemu przeznaczeniu. Bądź odważny jak ziarno, które rozbija ziemię, odważny jak motyl, który rozkłada skrzydła. Pamiętaj, że strach często maskuje możliwości pod postacią wyzwań, a pokonanie jest kluczem do prawdziwej wolności. Przebacz sobie i innym, bo przebaczenie jest balsamem, który leczy rany z przeszłości i otwiera drzwi do pojednania. Uwolnij się od ciężaru goryczy i urazy, gdyż one jedynie więzią cię w negatywnych cyklach. Pamiętaj, że przebaczenie nie jest darem dla innych, ale dla siebie, niezbędnym krokiem w kierunku uzdrowienia i lekkości duszy.
Nie szukaj szczęścia w dobrach materialnych ani w potwierdzeniu społecznym, ponieważ są to ulotne cienie, które rozwiewają się wraz z wiatrem zmian. Szukaj w sobie prawdziwego szczęścia, kultywując wdzięczność, współczucie i bezwarunkową miłość. Pamiętaj, że prawdziwe bogactwo kryje się w Twoim sercu, w zdolności kochania i bycia kochanym. Bądź narzędziem światła w świecie, bo ciemność nie może się oprzeć blaskowi Twojej dobroci. Rozsiewaj pokój każdym słowem, nadzieję każdym działaniem i miłość każdym spojrzeniem. Pamiętaj, że jesteś dzieckiem światła, istotą zdolną oświecić ścieżkę otaczających cię osób. Nie lekceważcie mocy modlitwy, gdyż jest ona mostem łączącym was z moją nieskończoną mądrością i miłością. Poprzez modlitwę otwórz swoje serce, podziel się swoimi lękami i pragnieniami i słuchaj mojego głosu, który prowadzi cię z czułością Ojca. Pamiętaj, że zawsze słucham, zawsze jestem obecny, zawsze odpowiadam w sposób zrozumiały dla Twojego serca. Ukochany synu, zawsze pamiętaj. Jesteś silny, zdolny i godny miłości. Świat potrzebuje Twojego wyjątkowego blasku, Twojego autentycznego głosu i delikatnego dotyku. Prowadzę Cię na każdym kroku, nawet jeśli nie zdajesz sobie z tego sprawy. Zaufaj mi, kochaj siebie i świat i nigdy nie przestawaj marzyć. Kocham Cię na zawsze. Waszego Ojca Niebieskiego. Niech pokój i radość zawsze będą z wami.